Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Jesteśmy dalej u Tomka w Czernicy, dobrze mówię?
Dokładnie, Czernicy.
Tomek opowiadał, że to jest niby taka wioska, właśnie w tej chwili rozmawialiśmy, ale jest tu wszystko, już i przedszkole, tak, i szkoła,
Tak, słynny zameczek.
zameczek. Ja zaraz będę, jak będę wracał do domu, to sobie od razu oczywiście zameczek muszę zobaczyć, bo ja lubię wszelkiej takiej e, maści zameczki.
No.
E, jesteśmy tutaj i robimy drugi odcinek, bo w pierwszym pokazywaliśmy pier- jedną część domu, a teraz pokażemy drugą część domu z, y, i inne po prostu rośliny, bo jest ich tutaj naprawdę co niemiara i poprosimy Tomka, żeby nam opowiedział coś o nich. Co tu mamy po kolei?
Karłatka.
Karłatka, czyli nasza Chamaerops humilis.
Tak.
Pięknie zielono tutaj widać z tej strony, z tamtej strony.
No.
Jest tego kupa zieleniny, że tak powiem.
Tak, to jest jedna z pierwszych, które sadziłem.
Czyli który rok?
dwa tysiące dwudziesty.
Czyli dwie zimy ma za sobą.
Tak, teraz idzie trzecia.
I tak jak i w budzie była?
Nie, nie, nie. Tu jest, tu jest znowu e, <coughs> agrowłóknina i kabel grzewczy. I czujniki.
Agrowłóknina, kabel grzewczy, ale powiedz mi, yy, każdy pień, bo ona ma kilka pni.
Tak, tak. Nie, nie, nie. Wszystko spinam i jednym tym.
Ja tak kiedyś zabiłem karłatka.
Tak?
Tak.
No, że ja znowu mam od samej ziemi, tak dość gęsto tego mam, także.
Tak właśnie zrobiłem. Tak właśnie zrobiłem, jak mówisz, że myślałem, że tak będzie dobrze. Owinąłem całość i się okazało, że do tego pnia głównego to ciepło nie dochodziło.
No, a ja zaś mam tak, że ta agrowłóknina jest i na ziemi, i jest dość tak grubo kablem.
No i u mnie niestety tak nie poszło i niestety padła.
No.
W to miejsce już rośnie następna. Tak jak mówisz, no nie można się przejmować, po prostu trzeba działać, tak?
Mm. No tak. Tak.
Popełniłem błąd yy, i tyle. Bardzo ładna jest. Nie wiem, czy tu będzie widać coś z góry, myślę, że tak. Yy, pni ma, zaraz ja może od tej strony zejdę. O, ale gruba też.
No, jest, jest.
To jest pierwszy pień taki główny. Tutaj mamy drugi mały poboczny. I tu mamy trzeci. Naprawdę piękna roślina, wytrzymuje około minus dziesięć stopni. Czyli tak jak Tomek mówi, ma kabel, ma czujnik, ma termostat i wszystko sobie, że tak powiem, hula.
Tak. Tak. Dokładnie.
Super, naprawdę.
No.
Karłatki są fajne, bo są takie bardzo gęste i sprawiają wrażenie, że tego jest tak dużo.
No mi się podobają. Hmm.
Tutaj Tomek opowiada też ciekawą historię tutaj tych dwóch trachykarpusów. Rosną tu dwa trachykarpusy. Mów, skąd one się wzięły.
No, od znajomego. Miał je parę lat w donicach. Chował je na zimę do, do piwnicy, a od wiosny przez całe lato aż do jesieni e, po prostu były na dworze.
Ale one były, jak duże były? Jak je wziąłeś?
Ja je w tym roku posadziłem.
Czyli takie były jak są?
Tak jak te, tak, tak. I po prostu już mu się nie mieściły e, w piwnicy.
Kurde, to jak, to jak na rośliny w donicach, to wyglądają przecudnie.
Jest... No. Tak. I wiem, że są z Włoch.
Przecudnie, naprawdę.
No. Przywiózł je z Włoch.
I po prostu
Bardzo dobrze musiały być zimowane. Stań no przy nich. O, tu będzie widać, jakie to jest całe duże.
no ładnie.
Czyli jest wielkości Tomka. Trachycarpus, karłatka, trochę większy.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo liści wypuścił. Nowy.
A, jak po posadzeniu do gruntu.
Tak, tak. Ruszył od razu.
Ale był bardzo dobrze ukorzeniony.
Tak, bardzo, bardzo ładnie.
No bo cały czas w donicy, nie? No.
Donica po prostu wyciskało po bokach, nie?
No dokładnie.
No.
Jak tyle lat siedzi w donicy i tu od razu widać, jak pięknie ma liście od dołu, tak?
Tak. No. No, bo to jeszcze zachowane, nie?
<clears throat> No właśnie, stare liście.
Bo jak to było, jak to było w piwnicy, no. No i nie mieściły się i zadzwonił do mnie, bo wie, że mam dużo palm. I czy nie chcę kupić? No to kupiłem, no. Dobrych pieniądzach mi sprzedał, no i kupiłem, no.
No pewnie, że tak. Takich okazji nie można przepuścić, szczególnie, że rośliny naprawdę są piękne.
Ach, gdzie, no. Weź takie fajne pnie mają grube.
<clears throat> Bardzo dobrze, bardzo dobrze utrzymane przez twojego tego kolegę.
No.
Trzeba mu pogratulować, że przepięknie je. Cieka-, ciekawe, ile u niego rosły, ty wiesz?
Tak, pozdrawiamy, Dareczku.
Tak, pozdrawiamy Darka. Ty wiesz, ile u niego rosły?
Słucham?
Ile u niego czasu one mogły rosnąć?
Kurczę, teraz nie wiem, ale dość sporo czasu je miał.
Czyli kilka lat.
Tak, tak, tak.
Tutaj mamy drugiego, tego trachycarpusa włoskiego.
Tutaj. Tak.
Bardzo ładne rośliny.
Nasiona, zakwit.
Ten sobie, o, ma nasionka. Wszystko wygląda pięknie.
No. Taki, dość taki grubasek jest, bo on jest.
Jest, jest. Oba są piękne, naprawdę.
No.
Trzeba przyznać, że obie rośliny są bardzo, bardzo ładne.
No.
I tutaj mamy na środku kolejną karłatkę.
Tak.
Chamaerops humilis. Trachycarpusy to tak jak wiecie, minus dwanaście to jest taka graniczna wartość dla liści. Przekonałem się o tym u siebie pod domem, u Krystiana widzieliśmy, co się dzieje, jak jest poniżej minus dwunastu stopni, a karłatka około minus dziesięć.
Mm.
Też ma, widzę, kilka pni.
Tak, ona też, ona nie wyglądała tak, jak ją posadziłem w zeszłym roku, bo jest jedną zimę. I też była grzana, e, agrowłóknina kabel, nie?
Czyli, y, tutaj były pos-, czyli tutaj były dwie karłatki i nie było trachycarpusów.
Big Bag. Tak. Nie było, nie.
Czyli były tak jakby miejsca na trachycarpusy.
No tak, wyszło.
Czekały.
<laughs> No.
Czekały. Niespecjalnie, a tak wyszło.
No. I bardzo dużo liści popuszczała, pieńków nowych. Powiem szczerze, o, tutaj można powiedzieć, to jest ta koronka.
Mhm. O, to widać, to są te liście starsze.
Tak, to są te wyciągnięte, nie?
No.
No. A to już wszystko jest nowe, nie?
Mhm.
Także bardzo fajnie rośnie. Super.
Wygląda to superancko.
No.
A powiedz mi, a co to jest w donicy tu?
E, eukaliptus.
Eukaliptus. To to, co u Krystiana. U niego to rośnie w gruncie.
No. Tak, tylko ja go miałem w gruncie jako malutką sadzonkę i po prostu to, o, tu jak było ucięte widać, on zmarzł.
Aha. Mhm.
No i go dałem do, do donicy i w donicy sobie bardzo ładnie rośnie. No, na razie poczekam, aż jeszcze będzie większy i wtedy go dam do gruntu.
Odżył.
Piękny. Tutaj mamy dalej trawy. Pięknie wyglądają takie kociaczki.
No.
I tutaj mamy fajny, fajny kącik. Taki zagajnik.
Tak.
Ja się odsunę.
Palmowo-bananowy.
Tak, tutaj mamy na pierwszym strzale Trachycarpus Fortunei.
No i tak.
On już długo tutaj jest?
Też jest w dwa tysiące dwudziestym posadzony.
Czyli dwie zimy.
Tak.
Tutaj mamy w Waszyngtonie po jednej, Waszyngtonie po drugiej, banany w środku, trawy.
Tak.
I jak to zabezpieczysz cały ten kącik?
Tu idzie tak buda. Tu banany są w budzie.
Ale
Wszystko jest w budzie.
na cały kącik będzie?
Tak. No, w zeszłym roku tak było.
Mhm.
Oprócz, oprócz tej palmy. Bo ta palma jest też grzana od początku agrowłóknina i kabel.
Mhm. Czyli no wiadomo, Trachycarpus do budy nie wchodzi.
Tak. Tak. A tam to wszystko będzie w budzie.
Teraz tak. Tutaj mamy takiego gościa.
No.
Co to jest?
Daktylowiec.
Tutaj mamy daktylowca.
No, był piękny, ale przeszedł test zimowy i potracił liście.
Na czym polegał test zimowy?
Był w budzie.
No.
Pięknie rósł, bo nawet wypuszczał liście w tej budzie.
O!
No, miał znicz grzany. Wszystko było pięknie, tylko ja po prostu mm, początek lutego już go odkryłem.
Ło! Szybciutko.
No i po prostu zmarzły mu liście, wszystko popcinałem, bo wszystko poszło. I to jest przyrost dopiero nie, ym, dwa, trzy miesiące temu zaczął puszczać. I to jest tak naprawdę teraz świeże.
Mhm. Nieźle, naprawdę.
No, ale już go nie będę testował.
Czyli co, a w tym roku tak samo, tylko go szybko nie odkryjesz po prostu.
No, dokładnie, też będzie miał budę, będzie miał znicz.
Ale czemu go tak szybko odkryłeś? Co było, chciałeś widzieć go, czy co?
Chciałem, no i potem już mówię, a jak się, no.
Niech będzie.
I przyszły przymrozki takie były po minus pięć, minus sześć trzymało cały czas.
Ale czy on...
Dokładnie i...
I on od razu wtedy stracił liście, tak? Było widać po tych...
Nie, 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 nie. On dopiero na wiosnę zaczął zmieniać kolory.
Aha.
Zaczęły mu schnyć te liście i...
Czyli po, po mrozach myślałeś, że jest wszystko ok. Wyglądało normalnie.
Tak, tak, tak. No, myślałem, że z niego nic nie będzie, bo nic nie ruszało. Stożek wzrostu mu wypadł.
A, czyli to już było aż tak źle.
No. Tak, tak, tak.
Był na ojomie.
No, na ojomie, dokładnie. No ale podlewałem go cały czas.
Ma się dobrze.
Yy, zasilałem Palbusterem.
I, i udało się.
Tak, tym fokusem. Dużo on dostał właśnie tego fokusa dużo.
Wyprowadziłeś go na prostą.
Tak, tak, tak. No i odżył.
Piękny.
Żyje.
Będzie dobrze. O, elegancko.
Będzie dobrze. Teraz już nie, teraz już nie pozwolę mu.
Teraz stanę od... Aha, tu jeszcze mamy zawodniczkę.
No, to jest... Ona jest w zeszłym roku posadzona.
Mhm. I jej nie zabezpieczałeś.
I ona nie była nic ukryta. To jest ta. Nie była...
I miała minus osiemnaście, tak mówisz?
Tak, nic.
No.
Ani daszku, nic kompletnie. I żyje.
Tutaj mamy dwa takie duże trachy. Ja się odsunę.
No.
Możesz między nimi stanąć, żebyśmy widzieli.
No.
O, te są naprawdę duże.
No.
A ich historia jaka?
W tym roku posadzone.
<clears throat> I to chyba niedawno.
Niedawno, dwa dni temu.
Dwa dni temu, tak. Tomek u mnie był na, na...
No, przyjechałem do Marka, były bardzo dobre promocje.
Wziął na wyprzedaży i zobaczcie, jakie rośliny.
No, nie, nie, nie.
No i tak żeśmy się...
Aż grzech było nie kupić.
I tak żeśmy się zastanawiali, czy sadzić, czy nie, czy przetrzymywać, ale no zdecydowanie ja mimo wszystko, moim zdaniem lepiej posadzić, niż je gdzieś chować, bo nawet, nawet nie miałbyś gdzie chyba ich chować, nie?
No. A tam od... Nie, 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 nie. Myślałem, że w garażu, ale nie wejdą. I <clears throat> y, tam od... Ta jest taka specyficzna, bo jest krzywa.
Tak, tak, tak łukowata taka.
Bardzo ładna. Tak. I specjalnie posadziłem tą stroną, bo żeby ona się wyginała znowu w drugą stronę do słońca.
No, może się zrobić coś takiego, że będzie miała taki...
Tak, tak, właśnie. Chcę to, to specjalnie ją posadziłem tym pochyłem do mnie.
No, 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 ja, ja w którymś roku posadzę tak, że położę, żeby rosła do góry.
No, no.
Będzie super wyglądać. Dobra, czyli mamy dwa trachy posadzone dopiero co w październiku.
Tak.
Mamy daktylowca po teście zimowym, <laughs> mamy, mamy jukę pogromcę mrozu, której nic się nie dzieje i tu kolejny piękny Trachycarpus fortunei.
Dokładnie. Tak. Deluxe.
A to są te luksy.
Deluxy. Tak, tak, tak. I one były kupowane w dwa tysiące dwudziestym.
I one kiedy kupione? Oba, bo tu mamy drugi.
Oba. Tak, tak. I one były dosłownie takie. No.
Czyli pnia urosły z pół metra.
To już. No. To były takie i, i bardzo zgrubły. No i ta bardziej się wyciąga od tej, bo tamta jest bardziej w cieniu, a ta ma więcej słońca.
Mhm. Tak, to widać od razu, nie?
No, ale liści co roku od groma.
Piękne.
No. Od groma.
A je jak zabezpieczałeś w zeszłym roku?
Yy, szczerze?
No.
Przyznam się, tylko buda bez grzania.
No, <laughs> no i dobrze, no co?
W ogóle nie widziałem nigdy grzania od początku.
No i bardzo dobrze, jak widać.
Ka- no, każda zima jest tylko buda, styrodur i nic więcej.
No ale powiedz, a jak one będą miały po trzy metry? No to będziesz dawał kabel normalnie, tak?
Tak, to już kabel pójdzie, no.
To wtedy nie buda. Bardzo ładnie wyglądają, tak jak Tomek mówi, te deluksy wypuszczają piękne, soczyste nowe liście, nie?
No. No, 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 one bardzo ładnie wyglądają.
Tak, w tym roku też będzie ileś, także będzie można, można sobie w ogóle rezerwować już rośliny na przyszły rok, jakby co. U Tomka to już tu w zasadzie się i tak by chyba nic nie zmieściło, trzeba by działkę dokupić.
Nie, jeszcze, jeszcze coś będę myślał.
<laughs> Jeszcze coś będzie.
Nie, nie.
Tutaj mamy następną, ale ładna.
Gloriozę. W tym roku posadzona.
Mhm.
No i powiem szczerze, już mam e, wyciągnięty jeden odrost donicy.
A, wyjąłeś?
Tak, a mnóstwo ma, o, pełno naokoło zaczynają rosnąć.
Z ziemi? Tak, tych, tych bulw takich, nie? Ale ładne, gloriozy są przepiękne.
No, ma. Pięknie się, pięknie rośnie, bo to jest wszystko, to jest świeże, to.
Aha.
By, byłem właśnie przed chwilą, znaczy przed chwilą, kilka godzin temu w Rzeszowie u pani Kasi.
To, to o, widać nawet.
Urosła jej pół, pół metra w tym roku.
Tak?
Tak.
No.
To samo byłem u pana Marka w Kielcach, też pół metra.
Nie. Gloriozy jeszcze będę na pewno zamawiał. To sto procent, bo mi się tak podobają gloriozy.
Świetne te rośliny, nie?
No, jeszcze, jeszcze może zastanawiam się nad tą wagriatą, nie?
No, żeby była kolorowa, nie?
Dokładnie. No, a ona ma chyba trzy głowy. Ma jeden,
Tu ma jedną, tu ma drugą.
druga.
A tu jest jeszcze głowa następna. Tu jest trzecia głowa.
Jest, no, trzy głowy.
Trzy.
No.
Ale będzie cudnie wyglądać, jak to wszystko jeszcze się rozrośnie.
No.
Przekręcamy kamerkę na drugą stronę. I tu mamy
Rozpatę.
butia.
Butia.
Ale czad.
No.
Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Teraz nie ma słońca, tutaj znowu.
No.
I te, raz dobrze, jak nie ma słońca, raz niedobrze.
No, no.
Tak wygląda. Stań przy niej.
No, ona... No.
I powiedz, ona w tym roku.
Nie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
A, czyli z zeszłego roku.
Tak, z zeszłego roku. Jedna zima. No, yy, agrowłóknina, kabel grzewczy.
I dała radę, ale pięknie ze środka wypuszcza nowe liście, widzę.
Dała radę. Tak, to jest wszystko nowe. Bo ja też dużo obciąłem.
Tak, to widać. Widać, widać, że to jest takie świeżutkie.
No. Tak, to jest wszystko nowe wypuszczone.
Ale ładne.
No. To jest wszystko nowe, bo du- też dużo popcinałem.
Mhm.
Bo one już wyglądały po prostu nieładnie.
Nieładnie.
No.
Mhm, odsunę się, żeby było.
Te też będą obcinane na, no, na wiosnę.
Na, na wiosnę.
Na razie zostawiam.
Też mi tak, to trzeba czekać do wiosny, nie ma co.
No.
Butia około minus dziesięć stopni. I tak jak widzicie, Tomek tutaj nie grzeje korzeni ani nic, tylko po prostu były, był kabel i no i agrowłóknina standardowo.
Nie. Tak. Tak.
Tutaj mamy dwa daktylowce, co one tu robią?
No. A tak sobie posadziłem. Zakupione były yy, w zeszłym roku w Biedronce.
A, w markecie, no.
Tak, ale w tym roku posadzone. Będą miały budki.
Mhm. Czyli yy, zostawiasz je tutaj na zimę.
Tak, zostawiam je.
Kurde, jak to wszystko tu za dwadzieścia lat przyjedziemy.
<laughs> No.
Ogród botaniczny.
Tak.
Zobaczcie teraz, co tu się dzieje. Odsunę się, żeby... Wchodź w ten kącik. Tamten.
Aha. No.
Tutaj mamy Wagnerianusy.
Tak.
Tutaj mamy trzy duże trachykarpusy. Co ja jeszcze widzę z tyłu? Karłatka jedna. Tam jest chyba druga, nie?
Tak.
I Dasylirion i jeszcze Syagrus, Queen Palm.
Tak.
<coughs> Przepraszam. Ale czad. Powiedz, opowiedz historię tego kącika. Ile to już tu rośnie?
Eee, Te trzy duże yy, z zeszłego roku posadzone.
Mhm.
Te Wagnerianusy dwa yy, w tym roku.
Mhm.
Te karłatki yy, trzy lata temu.
Mhm.
I to też w tym roku posadzone.
Ale fajna pasja palmy, nie?
No.
Kurde, fajna sprawa. Naprawdę, jak to wygląda, jaka to jest egzotyka.
Ten niemożliwie rośnie, bo on, to pień ma dwa trzydzieści pięć, sam pień i po prostu ten to zasuwa z liściami.
Mhm.
Ta cała korona, jak się odejdzie, ta górna to jest wszystko świeże.
Mhm.
Nie wiem, ile on wypuścił, dwadzieścia liści.
Piękny jest.
No. Dobrze ukorzeniony, trzymie mocno, bo się fest ukorzenił.
A tamte dwa?
Yy,
Bo coś mówiłeś, że miałeś problem z włókniną, tak?
tak, tak. Po prostu kupiłem nie tą co zawsze agrowłókninę. No i zaczęło ple-, pleść w środku.
Nie oddychało.
Tak, nie oddychało to i dobrze to odkryłem, bo ja odkryłem w lutym już.
Czyli tak jak tego daktylowca.
Tak, tak, tak. I dobrze to zrobiłem, bo nie wiem co, jeszcze bym poczekał z dwa miesiące.
No i mogłoby być nie do odratowania.
Wszystkie liście potracił jeden i drugi. Bo tu jeszcze miałem starą agrowłókninę, to...
Czyli <clears throat> zobaczcie, co robi sama agrowłóknina.
Nie, nie, to jest masakra, nie, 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 nie polecam nikomu.
Tomek opowiadał, że to kupił taką agrowłókninę, nie wiem czy wiecie, coś jak wata, nie? Taki filc, wata, to tak naprawdę w ogóle nie agrowłóknina.
Tak, ona się tak naciąga, takie filc, no. Nie, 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 a to jest agrowłóknina, nie?
A, a tu agrowłóknina piękna była z dziurkami.
No. Tak, tak, tak. I tu oddychało wszystko, nie?
E, no i, i zupełnie to inaczej wygląda.
No.
Nawet agrowłóknina ma znaczenie.
Tak, tak.
Wydawałoby się, co to kawał szmaty, nie?
No.
A jednak nie.
Nasionka są.
Mhm.
O. Troszkę będzie.
Trachycarpus bezwzględnie najlepsza palma do polskiego ogrodu.
No.
Najlepsza. Obojętnie, czy to Wagnerianus, czy to Fortunei. Jeżeli ktoś chce zacząć, to po prostu niech od tego zaczyna.
Tak. Dokładnie.
Niech się na tym uczy.
Mhm.
Niech nawet kupi roślinę, która o takiej wielkości, która ma metr, półtora, że szybko sobie zawinie.
Tak. No. Przecież jak one były małe, jak na nas już. Te deluksy.
No właśnie, zobaczcie, to były deluksy pewnie takie z pniem z dwadzieścia trzydzieści centymetrów, nie?
Tak, tak, tak.
No.
Bardzo malutkie.
I jeżeli ktoś chce taki sobie zarezerwować, koszt jest naprawdę niewielki, bo, bo czasem ludzie mówią, a ja się boję, a czy se poradzę, a czy przeżyję.
Mhm.
Weź se małego, spróbuj i zobacz, jaka to jest frajda, tak?
I bez grzania były, nie? No. Sam, sama budka i bez grzania, nie?
Przychodzi zima e, i tu pada śnieg, tu coś, one są odkryte, tak?
Tak, tak.
Później nawet jak przychodzi mróz, zakryjesz, a później wiosna, tu jeszcze nigdzie nie ma liści, a my mamy znowu zielone palmy, ciach, nie?
Mhm. Mhm. Tak. No.
Niesamowicie to wygląda. Zobaczcie, co tu u Tomka się dzieje.
No. Jak już nawet banany przeżyły w budzie.
Aha, właśnie, bo banany też tu rosną w gruncie.
Tak, w gruncie. Też sam styrodur tylko, ale to były grzane znicze, nie? Banany.
Mhm.
Basio i przeżyły i, i rosną. Malutkie sadzonki, a już.
Ale były ścięte, nie?
Yy...
Do jakiejś wysokości.
Tak, ja te też będę ścinał dotąd. Liście pójdą wszystkie i dotąd.
Mhm. Rozumiem.
I tu przyjdzie buda, znicz i to jest wszystko, nie?
Tu jest fajne miejsce dla nich, bo jest zaciszne.
No, tak, tak nie wieje.
Bo normalnie banany zawsze takie są poszarpane, nie?
No, wtedy była taka jedna, jeden dzień było bardzo, bardzo wiecznie, no to coś dostałem po tej liście, ale ja też dużo już pobcinałem, po prostu już ze starości, nie? No, jakieś grzybki się pokazały, bo lało.
Zobaczcie jeszcze raz, co my tutaj mamy. Idąc po kolei, tym razem od tyłu. Tu są trzy duże trachykarpusy, dwa wagnerianusy, a tu jest jeszcze te, te Fortunei wkopany.
Tak, taki maluch posadzony w tym roku.
<clears throat> Karłatka jedna, karłatka druga, yy, Dasylirion, tutaj jest Queen Palm, który mówiłeś też, kupiłeś gdzieś tam na jakiejś totalnej wyprzedaży i będzie w budzie.
Tak, tak, tak. Będzie w budzie.
Tutaj mamy <laughs> dwa małe daktylowce z Biedronki, jak to Tomek mówi, też będziemy miały budkę.
Taki dobrze.
Tu mamy butię Eriospatę, która jest już jedną zimę ma za sobą.
Tak. Tak. Mhm.
Yucca Gloriosa, które Tomek mówi, że na pewno jeszcze będzie kupował, bo są super.
Tak, gloriozy na sto procent.
E, tutaj mamy e, Fortunei Deluxe, jeden, drugi. Tutaj mamy psa.
No.
<laughs> Tutaj mamy daktylowca po teście mrozowym, ale przeżył.
Tak.
Mamy rostratę. Dwa znowu duże trachykarpusy, teraz sadzone.
Tak.
Tutaj mamy w Waszyngtonie w kąciku, mamy banany Musa Basio. Mamy dużego tracha, który stoi tutaj jakby przed tym kącikiem. Z tyłu są do tego jakieś, te, jakieś trawy rosną.
No.
Tomek przy tym i to wygląda przepięknie. Tu mamy eukaliptus w doniczce. Tutaj kolejna sprawa. Karłatki dwie i dwa e, trachykarpusy, które Tomek e, załatwił sobie od znajomego.
No. Tak.
Bardzo ładnie utrzymane, które były doniczkowane. <coughs> To się rzadko zdarza, żeby doniczkowane trachy tak dobrze wyglądały. Tutaj mamy trachykarpus Vulcano, który wypuścił bardzo dużo sztywnych liści.
Wulkano.
Tutaj mamy czarne trawy, między innymi, które tak mi się podobają. Tutaj są trawy, które się kładą już, bo na nie czas.
No, to już na nie czas.
Ale tego tutaj jest. Tutaj mamy Hystrix, czyli palmę igłową.
Tak.
Cycas revoluta, on wytrzymuje minus pięć, ja już to testowałem chyba dwie zimy z rzędu. Dasylirion longissimum, on około minus dziesięć, minus dwunastu, tylko musi mieć sucho bardzo.
Tak.
Nolina nelsoni, około minus dwanaście, minus czternaście. Przecudna karłatka, bardzo grube pnie.
No.
Cerifera, też około minus dziesięć. Ja dziękuję. Jubea, yy, Yucca filifera, Brachea armata, ogród botaniczny.
Armata.
Także będziemy się z Tomkiem żegnać. No i co możemy powiedzieć? Zapalmiamy Polskę z BestPalm kropka p l.
Tak.
Nie poddajemy się.
Polecam.
Jak są jakieś yy, porażki, bo porażki się zawsze mogą zdarzyć, ale to nawet jak ktoś sadzi dęby, brzozy czy tuje, to, to może uschnąć, może coś się stać.
Też. Ja posadziłem sześć tu i wszystkie, wszystkie sześć padły.
<laughs> To słyszycie, sześć, sześć tui i wszystkie sześć padły.
No. I tam, tak. Jechałem do innego hodowcy tu i tam i też żyją. No.
Widzicie, nie ma, nie ma zasady. Jeżeli chcemy egzotykę w Polsce, no to po prostu to są testy, to są próby.
Mhm.
E, no i wiadomo, jak to jest. Czasem się coś uda, czasem się coś nie uda, ale się nie załamujemy.
Ale warto, warto, polecam.
Warto. Oczywiście. Zresztą widzieliście sami, co tutaj się dzieje u Tomka w ogrodzie.
<laughs> No.
Tak.
I to jeszcze nie koniec, mimo wszystko, że już nie ma miejsca, ale to jeszcze nie koniec.
I to jeszcze, a tu jeszcze teściowie niedaleko mieszkają, też mają działki i jak nie będziecie sadzić, to będziemy sadzić u nich, czy chcą, czy nie chcą.
Tak. Dokładnie.
<laughs> Będziemy u nich zapalmiać.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Cześć.
Trzymajcie się, wspaniałego dnia, cześć.